Cześć, to może po prostu zacznijmy. W Star Citizenie rozpoczęło się właśnie wydarzenie o nazwie Free Fly, w ramach którego do dwudziestego siódmego sierpnia można testować grę za darmo. Wszyscy, którzy skorzystają z darmowego tygodnia, będą mogli kontynuować zabawę taniej, ponieważ otrzymają zniżki na zestawy startowe. Jak podaje jeden z insiderów związanych z serią FIFA, Robert Lewandowski otrzyma w tegorocznej odsłonie notę dziewięćdziesiąt trzy. Dokładnie tyle samo, ile miałyby wynosić ratingi największych gwiazd, czyli Leo Messiego i Cristiano Ronaldo. Dla porównania w Fifie dwadzieścia jeden Lewandowski otrzymał notę o dwa punkty niższą.
Two-player animations in.
Po miesiącach ciszy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem doczekał się kolejnej dużej aktualizacji, jednak niestety wygląda na to, że patch nie tylko nie naprawił wszystkich dotychczasowych błędów, ale także wprowadził nowe. Gracze donoszą o znikających postaciach, pojazdach, problemach z przeładowywaniem broni, niemożliwymi do podniesienia łupami i tak dalej. Przed C D Projektem jeszcze sporo pracy. Studio Project Aces poinformowało, że w produkcji znajduje się nowa odsłona Ace Combat, czyli cyklu zręcznościowych gier lotniczych. Podczas specjalnej transmisji twórcy pochwalili się także, że sprzedaż Ace Combat siedem przekroczyła trzy miliony egzemplarzy. Tym samym gra stała się największym bestsellerem w historii serii.
Welcome to San Andreas. I'm
Kolejne źródło potwierdziło, że Rockstar pracuje nad odświeżonymi wersjami G T A trzy, Vice City oraz San Andreas. Tym razem głos zabrał znany insider Tom Henderson, który napisał, że gry faktycznie znajdują się w produkcji, jednak prawdopodobnie trafią na rynek dopiero w przyszłym roku. Oczywiście to nadal tylko plotki, ale może coś w nich jest.
skill, stamina.
Poznaliśmy wymagania sprzętowe Aliens Fireteam Elite. Niezbędny będzie minimum procesor A M D Athlon X cztery dziewięćset pięćdziesiąt lub Intel i pięć dwa tysiące pięćset K, karta graficzna A M D R dziewięć dwieście osiemdziesiąt pięć lub Nvidia G T X siedemset sześćdziesiąt i osiem gigabajtów ramu. Zalecana konfiguracja to natomiast procesor A M D Ryzen pięć tysiąc sześćset A F lub Intel i pięć siedem tysięcy czterysta, karta graficzna A M D R X czterysta osiemdziesiąt lub G T X tysiąc sześćdziesiąt i szesnaście gigabajtów ramu. Premiera już dwudziestego czwartego sierpnia. Trzymajcie się, hej!